Weroniko, e, gdy ostatni raz widzieliśmy się dokładnie w takiej samej wirtualnej sytuacji, to był maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wtedy pokazywałaś mi przepiękne i swoje ulubione miejsca w Los Angeles, kolorowe, pamiętam różową ścianę. E, Dzisiaj spotykamy się niestety w, w co, co mogę powiedzieć, w gorszych okolicznościach, ponieważ e, okolice Los Angeles trawią pożary. Powiedz mi proszę, jak wygląda sytuacja twoimi oczami osoby, która tam mieszka?
E, to znaczy miasto jest kompletnie sparaliżowane i um, <laughs> to jest klęska po prostu narodowa. E, jeżeli chodzi o samo Los Angeles, to nigdy nie było, no nie, nigdy nie było aż tak rzeczywiście tra- tragicznej, żywiołowej klęski, więc miasto kompletnie nie jest przygotowane do tego. Zresztą y, nie było przygotowane do pożarów, jak wiadomo, bo zabrakło i wody w hydrantach, i ten Pacific Palisades rezerwat był pusty, <laughs> nie było tam wody. Wiadomo, że są te wiatry z Santa Any, które zawsze powodują, no, są bardzo niebezpieczne i, i, i jest przez to też sucho, więc to jest zaskakujące, bo to tak naprawdę, naprawdę no nie powinno być dla osób, które się na tym znają i tym zajmują, nie powinno być zaskoczeniem. A jednak wydaje mi się, że wszyscy zostali kompletnie zaskoczeni. Um, I e, mam znajomych, którzy rzeczywiście pierwszego, no my już teraz od sześciu dni wiemy, że są pożary, więc wszyscy siedzą w domu e, i oglądają telewizor, bo te są coraz nowsze pożary, ale e, na samym początku, jak wybuchł w Pacific Palisades, to ja naprawdę mam znajomych, bo to nagle okazało się, o, jest pożar w Pacific Palisades, ale mam znajomych, którzy uciekali naprawdę na ostatnią chwilę. Jest bardzo, jest po prostu z, z, tej, z tego miejsca to było tak niespodziewane, że ludzie wychodzili po prostu w piżamie czy w dresach, zabierali dzieci, psy i stali z niczym zupełnie.
Mhm. Rozumiem, że natura robi niestety jedno, ale z tego, co ty mówisz, rozumiem i czy rozumiem dobrze, że te nastroje społeczne są nie do końca pozytywne, że są jakieś takie negatywne oceny być może władzy, tego, tego jak, jak zarządza kryzysem?
A to znaczy to, to też tak, jest, jest rzeczywiście o to żal, dlatego że um, no, są ku temu powody, prawda, bo i zostało obcięte um, budżet na, w zeszłym roku na, na straż pożarną, więc to wszystko jakby się składa do tego, żeby jednak mieć, można mieć pretensje do władz, ale to jest też akurat taki, nie tylko żywioł, ale takie warunki atmosferyczne, że to jest nie do opanowania i naprawdę wielki szacunek dla wszystkich strażaków i ludzi, którzy, którzy um, pracują dzień i noc, naprawdę, nie mając no, amunicji tak naprawdę, bo nie mając, albo jest problem z tą wodą, albo hydranty nie są przystosowane do tego, żeby gasić pożar, tylko na przykład, żeby podlać ogródek.
E, I walczą dzielnie bardzo. I, e, i co jest wspaniałe, to to, że jednak Los Angeles jest też takim, takim społeczeństwem, które jak coś takiego się dzieje, to bardzo jesteśmy solidarni. Więc powstało bardzo dużo miejsc, no, schronów oczywiście, to wiadomo, ale miejsc, gdzie można dać donacje, gdzie można dać ubrania i różne rzeczy, ale można też się zgłosić na ochotników, żeby, żeby pomagać, więc i widzę, że całe miasto jest bardzo w to zaangażowane.
Ty też włączyłaś się w tę pomoc, prawda?
No tak, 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 tak. Oczywiście na tyle, ile mogę, bo, bo moja córka nie chodzi do szkoły, więc, więc jestem z nią, ale wczoraj na przykład od dwóch dni pakowałyśmy rzeczy z, z domu i, i, i pomagała mi przebierać zabawki, ubrania, buty i bardzo dużo innych rzeczy pierwszej potrzeby. I pozawoziłyśmy już bardzo dużo i mamy nadal, tutaj nie widać, ale obok mnie stoją cztery wielkie torby, które jeszcze musimy zawieźć. Więc też się zaangażować w to, ale to i tak jest jakby, no, moim zdaniem prawie no, znikoma pomoc jak na y, straty i na to, co to miasto tak naprawdę czeka i ludzi, którzy stracili domy lub wszystko, zwłaszcza jeżeli na przykład nie mieli ubezpieczonego domu w tym pożarze.
Zaraz będą miały swoje drugie życie. Mhm. W polskich mediach czytamy, że osiemnaście osób zginęło, około dwieście tysięcy osób zostało ewakuowanych. E, Spłonęły posiadłości takich osób jak Mel Gibson czy Anthony Hopkins. No ale też chyba wiemy, że nie wszyscy są jakby tytułowani w artykułach z imienia i z nazwiska, ale tak jak powiedziałaś, to są dramaty prawdziwych ludzi z krwi i kości. E, Rozumiem, że wśród twoich przyjaciół też?
Ja chciałam tylko powiedzieć, bo ja czasem nawet usuwałam parę komentarzy z mojego Instagrama, gdzie ludzie się wymądrzali, że pisali straszną nieprawdę, widać, że nie mają pojęcia, że ludzie bogaci w Pacific Palisades mieszkają, w związku z tym sobie poradzą. Znaczy, zacznijmy od tego, że nie, dlatego że bardzo dużo, po pierwsze, jeżeli chodzi nawet o domy w lepszych dzielnicach, to są to domy z pokolenia na pokolenie.
Właśnie.
Więc to nie znaczy, i tam w tych domach był ich cały majątek. Po drugie, to nie jest tylko Pacific Palisades, ta ulica pięknych domów. To są wszystkie okolice i, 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 i to są mniejsze domy, i mieszkania, i biznesy. Ludzie potracili miejsca pracy, potracili swoje na przykład jedyne źródło dochodu i swoje biznesy, więc to, to jest bardzo, no, to jest bardzo takie moim zdaniem krzywdzące, żeby myśleć w ten sposób.
E, Dobrze, że to podkreśliłaś, bo faktycznie po komentarzach, które ja również czytam, wydaje się, że e, ludzie nie do końca znają prawdę i dlatego też również e, spotykamy się my i, i dzisiaj. Mm, Czy, czy jest tak, że po prostu osoby, które znasz, twoi przyjaciele, znajomi, niestety stali się tymi, którzy dzisiaj stracili swoje domy?
Właśnie to wygląda tak, że moja przyjaciółka mieszka w Pacific Palisades i a, ponieważ e, tam nadal jest pożar, więc ona po prostu nie wie, czy jej dom stoi, czy nie.
Mhm.
Bo nie, nie, no, na razie nie może za bardzo tam pojechać. No przez to też teraz w ogóle zrobiło się jeszcze gorzej, dlatego że nie tylko, że są pożary, ale jeszcze jest bardzo dużo kradzieży. Teraz jest dużo też piromanów, którzy podpalają, próbują podpalać, są cały czas aresztowania. Więc zrobiło się trochę pandemonium tutaj, dlatego ludzie po prostu siedzą bezpiecznie w domach, ale tak odpowiadając na twoje pytanie, rzeczywiście moi, mam znajomych, którzy czy w Altadenie, czy w Pacific Palisades najprawdopodobniej potracili domy, nie wiedzą, bo wiedzą, że tam przeszedł pożar, ale po prostu nie mogą na razie tam wrócić.
Mhm. E, W polskich mediach mamy e, różne te oczywiście nagłówki. Jakie są teraz przewidywania e, dotyczące tej pogody, tego ile to potrwa? Co słyszy się w waszych mediach?
To jest tak, że to miało trwać do piątku. Najpierw miałem, bo wszystko zależy od tych wiatrów, bo to są pustynne wiatry, w związku z czym one są suche i ja akurat zawsze śledziłam, kiedy są wiatry Santa Ana, bo jestem alergikiem, a one powodują koszmarną alergię, dlatego mam zatkany nos i tak mówię. I plus zanieczyszczenie teraz. Ale to się zmienia, bo to właśnie zależy od tego, kiedy te wiatry się uspokoją. I teraz na przykład najnowsze, najnowsze informacje słyszałam, że do środy, no mamy niedzielę, więc w ostatnich pięciu, sześciu dniach wybuchło kilka pożarów, Więc, <laughs> więc obawiam się tego, natomiast z dobrych rzeczy, znaczy z dobrych rzeczy, no z, z, jakby co uspokaja może trochę mieszkańców Los Angeles, jest to, że na początku, w przypadku tego pierwszego pożaru, to naprawdę była tylko straż pożarna z L A.
Mhm.
A, a teraz jest ogromna pomoc, bo przyjechali um, wolontariusze Straży Pożarnej z Meksyku, z wielu innych krajów, z wielu innych stanów, jest Gwardia Narodowa. Teraz te siły są wzmocnione i dlatego udało mi się opanować kilkanaście procent, tylko kilkanaście procent tego pożaru w Pacific Palisades, który przez pierwsze dwa, trzy dni bez pomocy, przez brak wody, był zero opanowany.
Mhm. Myślę, że to, co może nam, nam Polakom, jeszcze bardziej zrozumieć to, jak sytuacja jest tam e, dramatyczna, to powiedzmy proszę o powierzchni tych pożarów. Czy da się do czegoś porównać powierzchnię mm, te, tych terenów, które akurat tymi pożarami są objęte i też jak daleko jest to od ciebie, bo jak rozumiem, mieszkasz w centrum miasta.
Um, nie znam się na tyle, żeby nie chcę porównać i, i zrobić jakiś błąd, ale no są to ogromne obszary, ogromne. W przypadku zwłaszcza tych dwóch e, e, głównych, czyli Eaton i, um, i, i Pacific Palisades.
Był taki moment, że był pożar bliżej wzgórz z naszej strony, ale to był jedyny pożar przez to, że on dochodził do miasta i do głównej części miasta, to rzeczywiście oni um, walczyli z tym, no, jak tylko mogli, bo to było bardzo niebezpieczne. I, i udało im się ugasić, więc, więc to był tylko taki jedyny moment, kiedy troszeczkę się stresowałam.
Mhm. Jak to jest? Czy czujecie się w centrum miasta bezpieczni? Czy mimo tego, że być może czujecie się bezpieczni, to jesteście gotowi do ewakuacji? Jak to wygląda w każdym z takim domostw w centrum Los Angeles?
E, trudno powiedzieć jak inni. Ja mam przygotowane wszystko w jednym miejscu w razie, gdybym chciała się ewakuować, gdyby nagle coś... Tak naprawdę e, problem nie jest z pożarami, bo mieszkając powiedzmy w mieście, gdzie jest więcej budynków, mniej zieleni, to jak, jak wiadomo, te pożary głównie płoną tam na wzgórzach, bo tam jest sucha, e, e, no, no po prostu sucha przyroda, prawda, więc, więc łatwo się to wszystko pali i wiatr bardziej wieje.
Tak. Mm.
Ale e, większe niepokoje, i to też e, rozmawiam ze znajomymi, którzy mieszkają podobnie lub trochę bliżej wzgórz, ale też wśród innych domów, no to, to są ci podpalacze, którzy, e, którzy po prostu są nie, wariaci i, i, i podpalają, próbują podpalać budynki i naprawdę cały czas są aresztowani nowi ludzie, którzy, którzy próbują podpalać właśnie osiedla, gdzie jest zamieszkane osiedla.
Mhm. Niestety zdążyłem już o tym zapomnieć, ale te nie podpalenia u nas, ale kradzieże, czyli takie następstwa, zdarzały się choćby po powodzi, które niestety też nadzie- nawiedziło Polskę kilka miesięcy temu. Więc faktycznie jest to y, jakaś taka kolejna sprawa, o której może byśmy nie pomyśleli, a faktycznie jest to za chwilę główne być może niebezpieczeństwo.
No ale teraz też widziałam, że właśnie Gwardia Narodowa i, i, i jednak wojsko pilnuje, jak jest e, nakaz wczoraj, na przykład Brentwood. Brentwood jest taką dzielnicą, no rzeczywiście bardzo dobrych domów, taką podobną trochę do Pacific Palisades, bardzo rodzinna. Widziałam wczoraj wieczorem, że był nakaz ewakuacji i stała Gwardia Narodowa, wojsko, które pilnowało całej dzielnicy, żeby właśnie, i też jest nowy nakaz, nie można wchodzić w ogóle na te rejony, które są ewakuowane obcym ludziom.
Mhm. Rozumiem, że też są zamknięte ro- drogi, są zamknięte szkoły. Czy w ogóle można powiedzieć, że w Los Angeles teraz istnieje normalne życie, że ludzie prowadzą normalne życie?
Tak i nie. To znaczy, ja tak jak powiedziałam, jak rozmawialiśmy chwilę przed naszą rozmową już e, e, nagrywaną, e, ja e, Mam ogromne szczęście, że moje życie, powiedzmy, toczy się prawie, no prawie normalnie. Moje dziecko nie ma szkoły um, i oczywiście jestem przerażona tym, co się dzieje i żyję tylko tym i, i próbuję działać, żeby coś, no przynajmniej jakoś włożyć część jakoś siebie w to, żeby pomóc, ale, ale prawda jest taka, że, że dla nas toczy się normalne życie, a, a dla innych jest to koniec świata prawie, bo, bo potracili wszystko, więc też mam takie no, poczucie, że jednak jest no, bardzo duży smutek. W Los Angeles jest pusto, bardzo dużo ludzi po prostu wyjechało poza miasto, czy do rodzin, czy do innych stanów do rodzin. Większość na przykład rodziców dzieci, które są w klasie mojej córki, bo jesteśmy w kontakcie, wyjechała do rodziny, na przykład do Stanów albo do innego miasta i ludzie to robią, wyjeżdżają, bo, ale też dlatego, że uciekają trochę od powietrza.
Mhm.
Znaczy to jest oczywiście sytuacja, to się w końcu uspokoi, to się w końcu skończy i dopiero wtedy będzie można ocenić no, szkody.
Mhm.
Tak naprawdę.
Wiemy, że twoi rodzice byli twoimi gośćmi na święta, a czy dalej są z tobą i czy to, co się dzieje, nie pokrzyżowało albo nie zmieniło jakoś ich planów powrotu do Polski?
Tak są i dzięki Bogu, że są, dlatego że no ja jednak jak zaczęły się te pożary, to miałam bardzo duże obawy o to, no po prostu czułam się zagrożona i trochę, trochę, trochę by mi było ciężko, gdybym była sama z dzieckiem i z psem. Więc cieszę się, że są w tym momencie, trochę pechowo, no bo, bo jakby miał, miał, mieliśmy bardzo dużo zaplanowanych atrakcji. To jest kompletnie nieważne w tym momencie, ale oczywiście i urodziny Eli, impreza urodzinowa Eli miała być, mimo że przeniesiona z zeszłego miesiąca, bo w zeszłym miesiącu byłyśmy w Polsce. No jakby to jest tak trochę um, powiedz swoje plany panu, znaczy jest, jest takie powiedzenie, że jak chcesz rozbawić, tak, jak chcesz go rozbawić, to, to powiedz swoje plany.
Powiedz Panu Bogu o swoich planach.
Ale to są, to są żadne, tak jak mówię, to jest nic w porównaniu do tego, co, jakie dramaty przeżywają inni ludzie. Um, ale ogólnie to na przykład szkoły na dziś mają jutro wrócić do...
Aha.
Nie wszystkie. Oczywiście te szkoły, które no bo zostały spalone, czy, czy tam, gdzie jeszcze jest zagrożenie, nie. Natomiast dzieci są transferowane do, do, do tych szkół. Na przykład Eli szkoła teoretycznie ma jutro być normalnie.
Mhm. Więc jest też taka niestety część komentarzy, ona jest oczywiście mniejsza, bo ludzi o dobrych sercach jest więcej, ale niektórym się wydaje, że a jak te pożary są w Los Angeles, w tej bogatej Ameryce, to chyba nie trzeba pomagać, chyba nie trzeba brać udziału w żadnych zbiórkach, w których i my możemy wziąć udział, nawet nie będąc na miejscu. I oczywiście bardzo chętnie podłączę do naszego artykułu kilka linków do, do tych miejsc, gdzie warto wpłacać datki, ale co ty byś powiedziała osobom, które na, w taki sposób patrzą na tę sytuację?
Karma do was wróci.
Po prostu.
No, no tak, dlatego że <laughs> moim zdaniem, przy-, zwłaszcza, że widać na wideo, widać w telewizji, widać na zdjęciach, co się dzieje. I jeżeli ludzie mają w ogóle takie podejście, że nie warto pomagać, um, no to no cóż mam powiedzieć, no to jakby naprawdę wszystko wraca.
Mhm.
I to jest, ja, ja, ja nie uważam, że należy ludzi, ludziom mówić, masz pomóc. Natomiast głęboko wierzę, że, że to, co robisz, to do ciebie wraca, więc i to, co mówisz, to do ciebie też wraca. Słowa mają też bardzo dużą moc. Um, ale to wszystko wraca, naprawdę, prędzej czy później. Um, natomiast rozumiem, że na przykład ktoś może powiedzieć, okej, Los Angeles mnie za bardzo nie dotyczy, natomiast bardziej załóżmy, chciałabym pomóc dzieciom w Polsce lub szpitalom lub zwierzętom, czy jakkolwiek. Rozumiem. No i ja, ja staram się regularnie pomagać, tylko po prostu też nie mówię o tym.
Mhm.
I nie, nie, jak chcę podzielić się czymś, żeby, żeby na przykład moi followersi też może skorzystali jakby z tej strony, czy, czy tak jak dzisiaj wrzuciłam sklep, gdzie zbierane są ubrania, to jest po to, żeby po prostu zwrócić uwagę na, na, na miejsce, gdzie, gdzie można pomóc, jeżeli się chce.
Tak.
Ale, ale też, no tak jak mówię, to um, każdy ma swoje sumienie.
Mhm. Trzymamy kciuki za, za to, by ta sytuacja jak najszybciej się zakończyła. Przepięknie Ci dziękuję, że znalazłaś dla nas czas w tych wyjątkowych, smutnych okolicznościach na to, by porozmawiać. Mam nadzieję, że faktycznie mm, relacja Twoja, osoby, która jest na miejscu, też otworzy trochę szerzej oczy tym, którzy mają ten głód wiedzy, mają te dobre chęci, ale po prostu być może mamy niewystarczające też źródło, by, by wszystko zrozumieć. No i mam nadzieję, że e, Twoje życie, Wasze życie wróci do takiej normalnej codzienności jak najszybciej. Za Tobą kolejne urodziny dosłownie trzy dni temu.
Tak.
Więc y, czego Ci możemy życzyć?
A, znaczy na, na, dzisiaj pytając mnie o to, um, to naprawdę um, chciałabym bardzo, żeby to miasto się pozbierało i, i, i żebyśmy odbudowali to miasto i, i żeby ludzie jakoś z tego wyszli jak najlepiej tylko mogą. Bo, bo ja kocham to miasto, więc chciałabym, żeby, no, żeby to wszystko wróciło do jakiejś normy, normalności.
Mhm.
Tak, tak myślę.
To chyba najpiękniejsze życzenie. Dziękuję Ci bardzo.